Z nami kapitan drużyny Medyk POLOmarket Konin, Ania Gawrońska, również trenerka kadry U piętnaście, zadowolona, hat-trick ustrzelony tutaj w Wałbrzychu, dwadzieścia jeden bramek już na koncie w tym sezonie i jesteś już teraz samodzielną liderką.
No tak, udało się dzisiaj strzelić trzy bramki, bardzo się z tego cieszę. Zagrałyśmy dobre spotkanie, strzeliłyśmy dziewięć bramek. Wałbrzych prawie od połowy meczu grał w dziesiątkę, także, także łatwiej nam było te akcje konstruować. Dużo jeszcze akcji niewykorzystanych sytuacji. Także myślę, że zasłużone zwycięstwo i zostały dwie kolejki do końca, będziemy świętować Mistrzostwo Polski.
Niedługo fiesta będzie, bo Puchar Polski zdobyty w pięknym stylu, Mistrzostwo Polski także już na cztery kolejki przed końcem zapewnione, wszystko idzie do przodu. No i także to, co dzieje się w Koninie z pozostałymi drużynami, bo i system szkolenia, również często do Was przyjeżdżam, obserwuję i bardzo mi się to wszystko podoba.
No tak, właśnie przed chwilą nasze juniorki młodsze grały w finale Mistrzostw Polski, niestety uległy S M S-owi w rzutach karnych.
Łodzi.
No taki jest sport i, i musi wygrać jedna drużyna. Szkoda, bo, bo y, fajnie by było, gdyby to złoto było, bo to też moje podopieczne i, i Oli Sikory, ma, a, Ani Szymańskiej i Natalii Pakulskiej. E, szkoda, że nie mogłyśmy tam dzisiaj z nimi być, ale srebrny medal, kolejny medal do kolekcji mistrza e, medykowskiej, także jesteśmy bardzo zadowoleni. Oby ta młodzież goniła nas i mogła nas godnie zastąpić w przyszłości.
No i to jest właśnie super, że przekazujecie tą wiedzę tym młodym dziewczynom, no i same chwalą to, jak je pytam, rozmawiam. No i to jest naprawdę bardzo fajne, jak rozwijacie tą kobiecą piłkę w naszym kraju.
Ja myślę, że, że my możemy dawać przykład, a dla nich to, to taka fajna e, zabawa, czy tam fajny taki, jakby to powiedzieć, prestiż, że, że najlepsze piłkarki w Polsce e, mogą prowadzić im treningi i mogą uczyć się od tych najlepszych, od reprezentantek Polski, od trenerów reprezentacji Polski.
My się spotka-, spotkamy na pewno na meczu z Łęczną. Transmisja tego spotkania na naszym kanale, także zapraszamy bardzo serdecznie.
Zapraszamy wszystkich kibiców i życzymy udanego spotkania. Dzięki.
No, dzięki.
Dzięki.